Wraz ze starzeniem się skóry i ekspozycją na czynniki zewnętrzne spowalnia się odnowa komórek skóry, a zmarszczki stają się bardziej utrwalone i głębokie. Dlatego warto szczególnie zadbać o regenerację cery. Noc to czas, kiedy my odpoczywamy, ale nasza skóra wykonuje ciężką pracę. Odnawia się, regeneruje, detoksykuje czy wymienia komórki na nowe. Aplikując wieczorem kosmetyki z intensywnie działającymi substancjami, mamy gwarancję widocznych i szybkich rezultatów, bo to właśnie przez noc skóra najmocniej je wykorzystuje. Serum VICHY Liftactiv Specialist Retinol to kosmetyk, który działa na skórę wręcz spektakularnie. Składniki zawarte w serum przebudowują oraz stymulują ją w najgłębszych warstwach. Liftactiv Retinol Specialist Serum na noc zawiera aż 0,2% czystego retinolu, jednego z najczęściej zalecanych przez dermatologów składników do walki z oznakami starzenia. Jego działanie wzmocnione zostało przez frakcje probiotyczne i biopeptydy, które pomagają stymulować syntezę kolagenu. Dzięki zastosowaniu opatentowanej technologii Retinol Guard zapewniona jest stabilność retinolu w formule produktu dla najwyższej skuteczności działania. W rezultacie przy regularnym stosowaniu zostają zminimalizowane oznaki starzenia, a skóra jest pobudzona do walki z upływem czasu. Postawcie na VICHY Liftactiv Specialist Retinol Serum i efektywną nocną regenerację skóry.